Laura, just like you.
Cześć chłopaki! Pobawimy się w lekarza? Nie!
Nie.
Pobaw się z nami! Mamy tutaj dla ciebie samolot!
Tak!
Dzięki! Au!
Ała!
Ała! Ała!
Sorry, Niko. Już wiem! Laura może tu pomóc. Laura! Laura! O, Laura nadchodzi. Laura, Nikodem ma ranę.
Ojojoj, potrzeba opatrunku. Chodź, Nikoś, usiądź tu.
Nic mu nie będzie?
Nie.
Au, au.
Niko, który bandaż wybierasz?
Nie ten, nie ten, nie ten. Ten piłkarski.
Dobra. Niko, nawet świetnie wyglądasz.
Tak, to prawda.
Dzięki.
Dobra, chodźmy się bawić.
Tak. Au. Ja! Ja! Co się stało? Uderzyłem się w paluszek. Ojojoj. Jaki by tu plaster tutaj wybrać? Może ten?
O-o. Oj, oj, oj. Laura! Laura! Co się stało? Talerz upadł. I się rozbił? Tak. Oj, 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 już ci pomagam. Tadam! Wow!
Au, au,
Oj, oj, oj.
Laura, zraniłem się w kolanku.
Ojej. Nie martw się, ja ci pomogę. Już dobrze, który bandaż wybierasz?
Poproszę ten.
Dobrze.
Dzięki, Laura.
Raz.
Niko, nic ci nie jest?
Niko, wszystko w porządku?
Boli mnie ręka.
Ojojoj, trzeba zabandażować. Ja ci pomogę. Wybierzemy bandaż. Który chcesz? Ten. Ten? Tak.
Niko, nawet super to wygląda.
Tak, super. Dzięki.
Laura!
Co się stało?
Ojojoj. Laura!
No znów potrzebujesz mojej pomocy.
Dzięki, Laura.
Proszę.
Au! Laura!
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 Cześć chłopaki, co wam się tu stało?
Zderzyliśmy się głowami.
Ojojoj. Dzięki, Laura, jesteś najlepszą lekarką.
Tak.
Tylko mi nic nie dolega. I nie mogę założyć takich fajnych plasterków jak wy.
Mam pomysł! Mam pomysł. Na pewno cię to ucieszy, Laura, ale poczekaj chwileczkę. Zaraz wrócę. Oto plasterki dla ciebie. Proszę, zobacz się.
Wow!
A oto odznaka za twoje dobre serce. Przykleję ci ją.
Hurra, wreszcie mam jakiś plaster! Wow! Jeśli podobał wam się odcinek, to zostawcie
łapkę w górę
i subskrypcję.
Pa!
Pa! Pa! Pa! Pa! Pa! Pa!